Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Heavy Raina, z serii Heavy Rain. No jesteśmy w łóżku, aktualnie na tym skończyliśmy, ładnie się nam zapisało. Także, oj, o, <laughs> zapomniałem, że miałem to zrobić delikatnie. Okej, zrobiłem to znowu niedelikatnie. Miałem dużą przerwę od Heavy Raina, dlatego mogę teraz właśnie ostro przewalać te takie czeki, które wymagają od ciebie jakby wolniejszych ruchów, no wiadomo, o co chodzi. I tak, miałem dużą przerwę od Heavy Raina dlatego, że okej, że miałem pewne problemy i dodatkowo nagrałem film z Heavy Raina, który nie został wstawiony, czyli przechodziłem już akurat tą scenę już robiłem, powiem wam tak. I dlaczego ona się nie nagrała? Jakby nagrała się, ale dźwięk był... Wideo było opóźnione, dźwięk był pierwszy za każdym razem, także nie mogę powiedzieć, co się działo w tym odcinku, żeby wam to jeszcze bardziej uzmysłowić, jak to wyglądało. Więc po prostu powiem, no, że dźwięk był szybszy od widea i to się w ogóle nie zgrywało i pomyślałem, że wrzucę wam taki film, ale jak obejrzałem cały, to stwierdziłem, nie, <laughs> dobra, nie, robimy od nowa. Udało mi się wczytać scenę jednak, więc zaczynam od nowa tutaj. Mam nadzieję, że teraz się wszystko na równi nagrywa. Mamy tutaj ostatnie zadanie. Jeszcze się przyjrzymy w lusterku. Lustrze znaczy. Świetnie, świetna mordka. O, jeszcze lepsze spojrzenie, bardzo seksowne, zmysłowe spojrzenie. Dobrze, teraz tak, umyjemy rączki. Czy twarz umyjemy? Nie, rączki? Nie, twarz umyjemy. Dobra. To mogłem na początku, znaczy mogłem się przejrzeć po umyciu, ale dobra, nie spodziewałem się czegoś takiego. I dawaj teraz myśli.
Jest jedyną osobą, której mogę zaufać. Ale to, co muszę teraz zrobić, muszę zrobić sam. Jeszcze tylko jedna figurka i znajdę syna.
I tak już straciłem za dużo czasu. Muszę przejść ostatnią próbę. Jeszcze śpi. Żadnych pożegnań, żadnych wyjaśnień. Odejdę, zanim się obudzi. W innych okolicznościach mogłoby się między nami ułożyć.
No, dobra, także zakładamy kurtełę. Tylko właśnie mam z nią dość duże problemy. Cyk. Ups. Wyleciały jej rzeczy. Notatnik i telefon, który wygląda jak dyktafon. Przypomina, znaczy. 4 zdjęcia. Spokojnie, to jeszcze nie taka cool dziennikarka, jak tylko 4 zdjęcia zebrała. A już trochę cię zna. A, zapisków dużo za to. To się udało, to prawda.
Przez cały czas. Powinienem się tego domyślić.
Ethan, co się stało?
Przypał.
Myślałem, że coś dla ciebie znaczę.
Słuchaj, ja...
Niezła z ciebie pielęgniarka, jak na cholerną dziennikarkę!
No, to już akurat bez przesady.
Ethan, chciałam ci powiedzieć, ale...
Jak zatytułowałabyś swój artykuł?
Nie musiał rzucać.
Sam na sam z seryjnym zabójcą? Albo nie, jak złapałam zabójcę z origami? Może napiszesz książkę? Liczę, że było kurwa warto!
Ethan, to nie tak, ja...
Okłamałaś mnie, Madison! Przez cały czas wciskałaś mi kit! Myślałem, że chcesz mi pomóc, a ty zbierałaś materiały do pierdolonej książki!
To prawda. Jestem dziennikarką. I wiedziałam, że jesteś ojcem chłopca, który zaginął. I chciałam o tym napisać. Ale potem zobaczyłam, przez co przechodzisz, żeby uratować syna. I zrozumiałam, jak bardzo go kochasz. Chciałam powiedzieć ci prawdę, ale nie potrafiłam. Bałam się, że możesz mi nie uwierzyć. Bałam się, że każesz mi odejść. Chcę tylko, żebyś znalazł syna całego i zdrowego. A kiedy to wszystko się skończy, chcę być przy tobie. Przepraszam, Ethan. Tak mi przykro.
Pójdziesz, prawda?
Po ostatnią figurkę origami. Ostatnie litery. Wtedy dowiem się, gdzie jest Sean.
Nie figurkę, figurkę to ty masz na miejscu.
Uważaj, Ethan. Nie mogę cię stracić. Pójdę po coś do jedzenia. Zaczekaj tu. Wrócę za 10 minut.
Dobra. Będzie Madison. Tak jest.
Tak się bałam, że mi nie uwierzy. Głupia. Źle zrobiłam. Powinnam mu się do wszystkiego przyznać wcześniej. Ja chyba coś do niego czuję. Teraz musimy odnaleźć jego syna. I chyba wiem, gdzie szukać. Znajdziemy jego syna i udowodnimy, że jest niewinny. Teraz, gdy wie, kim jestem, mogę mu pomóc.
Okej. I zejdziemy pewnie do recepcji. Tylko gdzie ona jest? Ta recepcja. Tutaj jakoś była chyba, nie? Są wozy generalnie policji. Więc będzie grubo. O, cyk. Oni nas złapali.
Gliny. Szukają Ethana. Robią obławę.
Znaczy oczywiście złapali Ethana, nie mnie. Nie Madison. Ale nie wyszła wtedy ucieczka.
Za późno. Ethana aresztują i nie uratuje swojego syna. Przykro mi, Ethan. Tak mi przykro.
Kurwa. Nie mogę tam wejść?
Muszę jakoś ostrzec Ethana. Myśl, dziewczyno, myśl.
Ziomek. Nie mów, że ucieknę motorem, no. Zostań. Kurwa, ja chcę tam wejść po telefon ten. Ja nie wiedziałem, że mam opcję ucieczki.
Muszę ostrzec Ethana.
Wejdzie?
Dla Ethana to koniec. Nie mieszaj się w to, Madison. Lepiej wsiąść na motor i spadać stąd.
Tak, właśnie tam chcę wejść dla twojej... No ja pierdyle.
Nie ruszaj się!
Dobra, walczę tam. Ja nie wiem, dlaczego nie mogłem wejść na ten krawężnik pierdzielony. Ale dobrze, że ty chociaż nie jesteś taką pipą, że tak powiem, i potrafiłeś ich załatwić sam. Dobra, leć.
Ciągle nam ucieka! Za nim! Podejrzany ucieka!
No, come on, come on, nie chcę, nie chcę właśnie, nie chcę tego dusić, nie.
Jest na balkonie!
Nienawidzę tego. Koleś w ogóle mnie nie widzi, świetnie. Cyk. Oj, źle. <laughs> Co to było? Klamkę żeś nie trafił, chłopie. No bok. Góra. Będę coś dusił, prawda? E, Q. No, oczywiście. Szybko. No i dupa. No i oczywiście, jakiś gówniarz z dołu mnie będzie teraz obmacywać za kostkę. Puszczaj mnie. Boże, jakie papiery z was w ogóle. Jeden poleciał, to od razu wszyscy. Dobra, jestem.
Nie ruszaj się!
Zrzuć go! Czemu go nie zrzuciłeś? Oj, pomyliły mi się przyciski, ale już ogarnąłem. Bokiem pójdziemy, bo górą będę musiał coś dusić. A, cyk, nie ma, cyk, S, W, A. No, nie ma tego. Takie quick time eventy to jeszcze mi jakoś wchodzą, więc może być. Co ty mnie za kostkę próbowałeś złapać przed chwilą, gościu? Co ty robisz? Wy w ogóle możecie do mnie strzelać, nie? A nie robicie tego. Znaczy pewnie nie możecie, bo musicie mnie żywego złapać, ale nie wiem, jakieś takie...
Policja! Stać!
Chociaż paralizatory wyjąć w sumie, to też zawsze coś. A nie, no czemu muszę dusić? Nie umiesz wejść? No tam ci w ogóle jakieś fikoły odwalają. Dobra.
To koniec.
Złapali mnie.
Na kolana. Kładziesz ręce na głowę. Spokojnie, kolego. Nie masz gdzie uciec. Jesteś otoczony.
Skacz!
Kurwa mać!
<laughs> Że też to przeżyłeś, to naprawdę. Dobra, D, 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 D. Tamten w szoku, Blake. I dobrze. Uparłem się, że skończę tą serię, a nie tak jak z każdą na razie to było. Więc otwieraj mi drzwi po pierwsze, bo nie skończę, jeśli będziesz mi utrudniał życie, taksówkarzu. I jedziemy.
Ej, co ty wyprawiasz?
Pożyczam taksówkę.
Rany!
Auto. Dobra.
No ten usiadł na mokrym asfalcie w ogóle, deszcz leje. Elegancko. Jak dyszy ktoś tam. Dobra, zrobimy jeszcze Shelby'ego i skończymy na tym odcinek, żeby nie był za długi. Chyba że... No tak, raczej tak będzie. No raczej nic wielkiego się nie stanie, żebym się rozmyślił. Nie ma żadnych myśli. Trochę taka... Melina? No dobra, nie, no przesadzam. Ale graffiti na ścianach? Dziwne ten blok. Albo kamienica.
Loren?
Przepraszam, Scott.
Trzeba było słuchać, panie Shelby. Mówiłem, żeby odpuścił pan śledztwo.
Pański syn jest seryjnym mordercą. Ile dzieci musi zabić, żeby pan to zrozumiał?
Gordy nie jest święty, ale to mój syn. Pan nie ma dzieci, panie Shelby, więc nie zrozumie pan. Nie daje mi pan wyboru. To koniec pańskiego śledztwa. Na zawsze.
No to słabo. Dobra. Jesteśmy w aucie pod wodą.
Loren!
Że wam się jeszcze powietrze nie skończyło, tlen. O, elegancko. Ale na dnie jesteśmy już, czy jeszcze opadamy? Dawaj, szarp się! No come on. Dasz radę. Go! O mój g. Dobra, tu, rozbij. Jeszcze raz. No. Dobra, cyk, mamy. Weź szkło. Przetnij. Dobrze, elegancko. Tnij to, tnij to.
Cholera jasna!
Tnij. A, mam dusić, sorry. Tnij to.
Cholera jasna!
Szybko, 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 szybko. Dobra. Przeciąłeś to? Kurna. Dobra, przeciął. Dobrze, elegancko. Loren teraz. Masz to szkło jeszcze? No będziesz próbował ją obudzić?
Loren, obudź się! Loren!
Nie, ty. O, coś. Aha, dobra, to nie budź jej już tak, kurwa. Myślałem... Oluju. Oluju. Co to jest? A, no, od razu można było to rozwiązać, dobra. Dobra. I cyk. Kurwa, coś jest nie tak. Dobra, i teraz tak. Dobra, już działa, elegancko rozwiązaliśmy to. Teraz E. Q. Mam nadzieję, że jej pomogę. Jak już, bo ona jest nieprzytomna, to ja ją wezmę ze sobą.
No dawaj, bierz ją. Dobra, jest, już myślałem, że ją zostawił, tak to wyglądało. Udało mi się, elegancko. Ach, ocknęła się. Dobrze, bez reanimacji się udało.
Chciałem wrócić do pływania, ale nie tak to sobie wyobrażałem.
No, trochę klaustrofobicznie.
Masz tu może gdzieś samochód? Mój już można wypieprzyć na szrot.
Pewnie, że mam. Co chcesz zrobić?
Pójdę wyrównać rachunki. Chodź, zabiorę cię do domu. Zamknij drzwi i okna i nie wpuszczaj nikogo poza mną. Jasne?
Uważaj, Scott. Nie chcę cię stracić.
Dobra. Więc wyrównamy jakoś rachunki. Ale tak. Faktycznie, no, budzisz się w aucie, w morzu albo bądź jeziorze, nie wiadomo co to było w sumie. To aż się odechciewa, kurna, wracać do pływania w ten sposób. Okej. Będziemy wjeżdżać na chama. Dobra, spacja, cyk. W dół. Spacja. Yeah. Elegancko. Co jest? <laughs> Jak ty żeś wjechał na drugie piętro? Gdzieś tam była rampa jakaś? Czy o huk chodzi? Dobra, wstawaj. A może nie, to chyba było pierwsze. Dobra. Zgaduję, że to pierwsze. Chyba że się mylę. O, ładnie. Dobra, wchodzimy. Raz, cyk, nie macie. Oj, kurwa, elegancko. Kliknąłem na początku E, ale na szczęście udało się. Cyk. Weźmiemy teraz tego z dołu, spacja, cyk, nie macie, Q. Ale Terminator ze mnie, wszystkich niszczę. Spacja, co się do mnie prujesz, gnoju. Myślisz, że ty taki dobry, cyk, kolejny headshot i cyk, kolejny. O tak, jak ja lubię takich niszczyć. Szkoda, że ci się... Znaczy, nie szkoda, bo fajnie, ale wydaje mi się, że powinna ci się amunicja w końcu skończyć, a ty ciągle strzelasz, ziomek, wiesz? Nie wiem, może tutaj jest klasa detektyw, ona ma więcej amunicji trochę. Ku. Czemu wy od razu nie strzelacie już, jak jesteście tak beznadziejni? Spacja. E. Ale ładnie się odbiłeś. Ile ty masz tych goryli w ogóle?
Cofnij się! Nie podchodź, bo strzelę!
Dobrze, wyjaśnij gnoja.
Stary dureń.
Proszę, nie rób...
Bij gnoja. Przez okno go. Przez okno. Przez okno gnoja. Uduś, uduś. <laughs>
Twój synalek zabijał dzieciaki, prawda? To zabójca z origami.
Nie! Jest niewinny! Nie jest zabójcą! Nie jest!
No. A dobra.
Pierdolony kłamca! Mów prawdę!
Nie! Nie, proszę! Nie rób mi krzywdy!
Ostatnia szansa.
Nie wiem! Przysięgam! O niczym nie wiem! Stój! Stój! Błagam. Powiem wszystko. Gordy lubił, żeby spełniać jego zachcianki. Chciał być taki jak zabójca z origami. Więc porwał dzieciaka i trochę za mocno go podtopił. To był wypadek. Głupi wypadek. Miało być dla zabawy. Wszystko mi powiedział. Jak mówił, to płakał. Żałował, że tak się stało. Co by nie zrobił. Gordy to mój syn. Nikt nie będzie tęsknił.
Co?
Za chłopcem, którego zabił. Nikt nie będzie tęsknił. To przybłęda z ulicy jak reszta.
Ech, ty odrażający śmieciu.
Zabij gnoja.
A co z Johnem Shepardem? Czemu zostawiasz kwiaty na jego grobie?
Ja byłem szefem budowy, na której zginął. Nie potrafię zapomnieć. 30 lat zanoszę kwiaty na jego grób.
John miał brata. I co z nim?
Nie wiem. Chyba go adoptowano. Jego matka... Ona powinna wiedzieć. Nazywa się Ann. Ann Shepard.
Dużo wiesz jak na zwykłego szefa budowy.
O, moje serce! Moje serce! A, szybko! Moje lekarstwa! A, w szufladzie, tam!
Nie dam mu umrzeć, nawet jeśli na to zasługuje.
Na jakiej szufladzie?
Jeśli go zostawię, nie będę lepszy.
Niech zdycha, skurwiel.
No dobra, <laughs> nie będę taki. Masz.
Dziękuję. Uratowałeś mi życie.
Zaczynam żałować.
Okej. Okno jest otwarte, mam nadzieję w ogóle, że nie słychać tego, co się dzieje na zewnątrz. Ale jest mi troszeczkę za gorąco nadal, żeby mieć zamknięte. A jak wiele razy mówiłem, wiatraka nie odpalę, bo będzie wiało w mikrofon. I to się nie kalkuluje. Okej, jesteśmy w szpitalu. Tak, w szpitalu będziemy. Dobra, ale co będzie dalej, to już się dowiemy w następnym odcinku. Także jeśli wam się spodobało, wiecie co robić, chcecie to częściej tego Heavy Raina, to piszcie, a ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, cześć!